No, dzień dobry widzowie. Ja chciałem się wypowiedzieć, y, jaki ten świat jest propagowany propagandą. Y, No, je, chodzi taka po, propaganda na tym świecie, że jest niby jakiś wirus. Ale ja nie wiem, czy to jest prawda i to jest na pewno nieprawda, no bo ten wirus to, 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 to nie ma takiego czegoś, nie? To, to media tak chcą, tak gadają, żeby nas mieć pod kontrolą, żeby każdy siedział w domu i żeby jak coś, to y, S S-mani wjeżdżają ci na chatę i cię wystrzeliwują, nie? A w papierach piszą, że ty zachorowałeś na koronawirusa, że umarłeś na korona, nie? To już nie wiesz, czy to, to jest zamach świata przez władzę. Na przykład taki Arnold Boczek. On umarł na cukrzycę. On chorował na cukrzycę, umarł na cukrzycę. A co mu w papierach wpisali? Że na koronawirus! To jest kłamstwo, obłuda i trzeba z tym walczyć. Trzeba walczyć e, z tą obłudą, nie? No, e, wszyscy lekarze dostali łapówki, łapówki, e, żeby ten, żeby gadać i wpisywać w papiery i że każdy umarł na koronawirusa, nie? A to nie jest taka prawda. Manipulacja, propaganda przez najwyższe media masowego przekazu, przez guru, yy, największe sekty na tym świecie. I, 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 i no, bo chodziło mi o to, że podwyżki dla lekarzy, nie? Podwyżki dla lekarzy, yy, czyli łapówka, łapówka. Yy, bo jakby oczywiście nie było korona, no to by, by ten, by, by ogólnie nie było tego, że dają podwyżkę. A to oni sobie pomyśleli, a to my damy podwyżkę lekarzom w, i to będzie jak łapówka. Jak łapówka to będzie. E, no i w ogóle, nie? Oni wpis-, i, i, że co, że niby koronawirus, że ludzie na to umierają, no to na pewno na coś innego. To nie ma tak, że umrzesz na koronawirusa. To po prostu świat. Świat tak manipuluje propagandą, że ty umierasz na koronawirusa, a nie na to, co chorowałeś. I jeszcze jest takie coś, no po, po prostu chyba wszystko, nie? I, i tu nie ma ochrony przed tą propagandą. Nie, nie ma jak stąd uciec, nie? Bo świat to tylko ziemia, nie? Na Marsa nie uciekniesz przed tą propagandą, bo już tam się zaczynają osiedlać. Chyba trzeba uciekać stąd poza układ planetarny. Daleko, daleko stąd, gdzie ta propaganda masońskiego przekazu yy, i innych sekt, guru jakiś, no nie, nie może ona być, nie?
To tak nie może być, że jakaś propaganda nami sieje. Y, I, i, i właśnie, no, <laughs> lu- ludzie się boją wychodzić i w ogóle. Y, i w, po co w ogóle? Ja maseczki ogólnie bym nie nosił, ale oczywiście te debile, te debile wkła- e, e, mandat, mandat e, chcą, chcą, chcą dawać za to, że nie nosić maseczki. I jakby nie było mandatów, to ja za cholerę bym nie nosił tych głupich maseczek, nie? I jeszcze sobie teraz takie coś wymyślili, że musisz jakąś chirurgiczną nosić. Eee, co to za w ogóle jest chirurgiczne? A co? To ona śmiechu warte. Taka maseczka to też przepuszcza, ale w ogóle co ona przepuszcza? Powietrze, dwutlenek węgla, jak koronawirusa nie ma. To jest tylko w głowach ludzi, w głowach. Ten koronawirus jest w głowach i, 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 i- i po prostu nie dajcie się propagandzie, bo to wszystko jest ustawione. No i takiego czegoś jak koronawirus nie ma. Po prostu ludzie jak na... chorują to prost, bo im się wmówiło, że na to chorują. Nie, że na korona, tylko im wmówili, że na to umierają, nie? I w papierach jakieś y, m- łachudry przekręcają to, jak żyjesz, no i umierasz. No, tyle chciałem powiedzieć. Koronawirus nieprawda, nie dajcie się propagandzie. Yy, nara i do widzenia.